Czy dźwięk?
Dzień dobry, dzisiaj jest wtorek, 14 czerwca 2022 roku. Imieniny Justyna, Waleriana, Elizy, Ryszarda, Bazylidesa i Nino Gniewa. <laughs> Nadajemy z Gdańska, gdzie mamy delikatnie pochmurną pogodę, chociaż już się rozpogadza i temperaturę 16 stopni Celsjusza. Cena naszego tokena KNG to $2,16, cena bitcoina to 22 432 dolary, numer bloku BTC to 740 726, bloków do halvingu pozostało 99 276. Ja nazywam się Kamil Żynda, ze mną jest Łukasz Żeligowski.
Cześć Kamil, witam wszystkich.
Witamy, a to jest 101 Kwadrans z Kangą. Witamy wszystkich bardzo serdecznie, powiedzcie, jak nas słychać i widać, czy wszystko jest ok, to jest dla nas najważniejsze w tym momencie. No i pytanie do ciebie, Łukaszu, jaki jest ulubiony ocet prokuratora?
No dobra, nie wiem.
Winny. <laughs>
<laughs> Dobre, dobre.
Dobrze, pamiętajcie proszę, że wszystko, co tutaj usłyszycie podczas naszej rozmowy, to nie jest porada inwestycyjna, to jest luźna rozmowa w satyrycznym tonie. No i Łukaszu, mamy na rynkach na czerwono, krew się leje, powiedz, co się dzieje.
Czerwono. <laughs> Czerwono faktycznie. Taki krótki rys historyczny. 11 czerwca przełamane bardzo silne wsparcie na 28 tysiącach dolarów za bitcoina. 12 czerwca przełamane wsparcie na 26 tysiącach. 13 czerwca przełamane wsparcie na 22 tysiącach. W tej chwili trochę ponad 22, ale cena niebezpiecznie zbliżyła się do 20 tysięcy tam przez chwilę w ciągu ostatnich 24 godzin. No, powiem tak, faktycznie krew się leje i teraz można tylko zadawać sobie pytanie, czy to już, czy jeszcze trochę będzie, nie?
Czy jeszcze trochę
Ja może nie będę teraz głębokiej analizy robił, bo na rynku tak nerwowym to tych analiz jest, no nie ma jakiejś spójnej jednej narracji w tej chwili, nie? Wszyscy raczej, każdy sobie. Takie spostrzeżenia, które mi się pojawiły, to na przykład to, że zgodnie z analizą zawsze ktoś akumuluje.
Tak.
Zawsze ktoś akumuluje i się okazało, że mamy akumulację na adresach, które mają mniej niż 1/10 bitcoina. Wzrosła liczba adresów o takiej wartości, a co więcej, te adresy, które miały mniej niż 1/10, one powiększyły swój stan posiadania. Czyli można powiedzieć, że plankton bardzo, i to bardzo silnie wzrósł. Czyli mamy bardzo duże rozdrobnienie. Z drugiej strony wieloryby, czyli ci, którzy mają powyżej 1000, czy powyżej nawet 5000 bitcoinów, również dokupiły.
Mhm.
I co teraz, nie? Jak na to popatrzeć? Na rynku, tak, dokupiłeś, ja też dokupiłem, no właśnie.
Ja jestem w planktonie. Dokupiłem. Dokupiłem.
Z drugiej strony mamy sytuację taką, że analitycy mówią o tym, że ten taki próg bólu w Bitcoinie, tutaj jest jakaś taka wspólna narracja, to jest 13 330. <laughs>
<laughs> Aż się boję.
No, 13 tysięcy. No, muszę powiedzieć, że to ogranicza moją chęć zakupu w tej chwili, chociaż na przykład taki analityk Francis Hunt, który jest nazywany snajperem, to znaczy albo on, jego analizy albo doskonale się sprawdzają, czyli naprawdę trafia praktycznie w punkt, tak, albo w ogóle leci nie w tą stronę, nie?
Headshot.
Także to tutaj mamy takiego gościa, który powiedział 8 tysięcy.
Mam nadzieję, że przestrzeli.
8 tysięcy, słuchaj, no nie wiem, to trzeba byłoby się zastanowić, bo może 8 tysięcy to jest dobry moment, żeby kupić, nie?
No to na pewno dobry moment, żeby kupić byłby, ale...
Muszę powiedzieć, że faktycznie takie niskie poziomy to jest ten moment, w którym ja zaczynam się zastanawiać, czy już naprawdę, czy to już no, ta cena, którą mamy w tej chwili, czyli 20, no niech no zerknę na taką aktualną, no wzrosło. Kurczę, no było 22 250 nawet, mogłem kupić, tak.
A mogłem kupić.
Teraz jest 22 800, no więc powiedziałbym, że no czas pokaże. Czas pokaże.
No ja miałem teorię taką, że dołek tej hossy, nie wiadomo, czy ona się skończyła, czy jeszcze nie, ale ten dołek tej hossy to będzie ATH poprzedniej hossy.
Czyli 25.
Czyli no, tak obstawiałem 22, właśnie 21.
No, headshot.
Headshot, no ale zobaczymy, czy nie pójdzie niżej, nie?
<laughs> No słuchaj, to faktycznie jest intrygujące, bo wiesz, co się dzieje z hash rate'em na sieci Bitcoin?
Chyba Maxa ma jakieś teraz, nie?
Znowu ma ATH.
No właśnie.
Co się dzieje? Co się dzieje, że z jednej strony mamy wymaksowane sieci górnicze, a z drugiej strony ten kurs idzie w dół. No i teraz możemy powiedzieć, że to ma wszystko związek z tym, że rynek się w tej chwili troszeczkę przetasowuje, bo mieliśmy krach na Lunie.
Tak.
No wyeliminowało to sporo, sporo pieniędzy z rynku, choć niektórzy się wzbogacili. Z drugiej strony teraz, nie wiem, czy słyszałeś, śledziłeś to, co się działo z Celsiusem.
No tak doszły mi jakieś historie, ale to jest nie wiadomo, czy to, no dużo ludzi myśli, że to jest exit scam jakiś nawet.
Celsius. To jest, kurczę, no myślę, że nie. Myślę, że po prostu panowie z Celsiusa chyba, no Celsiusa niech będzie, oni mieli jakieś zawirowania, byli zbyt może optymistyczni, no ale faktycznie w niedzielę wypłacili ze swoich stake'owych kont na Aave 50 tysięcy Ethereumów i 7 tysięcy bitcoinów.
Celsiusa.
Także trochę i zablokowali wypłaty.
I chyba zablokowali wypłaty. No właśnie.
Także powiedziałbym, że to jest takie trochę nerwowe.
To jest bardziej.
Najważniejsze jest to, że oni nie byli w tym transparentni, nie powiedzieli, co się dzieje.
Mhm.
Myślę, że to jest największy problem.
Tak.
No, zobaczymy. Już tam się zaczynają jakieś spekulacje. No, rynek jest nerwowy, ale jedno trzeba powiedzieć, że jak krew się leje, to trzeba kupować.
No tak. To jest porada największych inwestorów.
No, tak.
A powiedz mi, co z Ethereum, bo Ethereum chyba, oj, tam jest chyba <laughs> ciężej trochę.
Z Ethereum jest trochę ciężej. Faktycznie te przełamania w podobnym tempie szły. Natomiast w Ethereum jest sprawa troszeczkę taka zadziwiająca, dlatego że adopcja Ethereum bardzo szybko rośnie.
Tak.
Mamy naprawdę wzrost adopcji Ethereum, same dobre sygnały od teamu. Sieć drugiego poziomu Optimism bardzo dobrze działa, więc kurczę, nie wiadomo co. Podejrzewam, że faktycznie te zawirowania na rynku Terra i teraz Celsius, to one spowodowały, no bo jak na rynek trafia nagle 50 tysięcy Ethereumów, to coś się musi zacząć dziać, nie?
Mhm. No to musi coś spaść. No tak.
No nie ma tutaj bata, to się musi odbić na rynku. Myślę, że to wszystko to jest moja prywatna opinia, <laughs> że to są jednak chwilowe zawirowania i myślę, że jeszcze wrócimy do bardzo, bardzo wysokich poziomów.
Oczywiście. No musimy, no przecież go dokupiłem.
Musimy. <laughs> W ogóle to jest ciekawy temat, jak przetrwać na rynku takim niedźwiedzim, nie?
<laughs>
Jak mamy takie duże spadki. I zaczytałem sobie takie poradniki i było kilka fajnych porad. Jedna mówiła o tym, żeby stosować uśrednianie ceny, czyli jeżeli mamy taką możliwość, żeby dokupować, żeby właśnie obniżyć sobie tą średnią cenę swoich aktywów, żeby móc potem szybciej wyjść i szybciej realizować zyski.
Tak.
Była mowa o tym, żeby dywersyfikować. Bardzo ciekawa opinia jednego gościa była taka, żeby teraz skupić się na tokenach giełdowych, bo one wszystkie zanotowały teraz bardzo drastyczne spadki i dzięki temu one wrócą do swoich poprzednich poziomów, no bo one są uzależnione od obrotów na giełdach.
Mhm. Tak.
One wrócą do poprzednich poziomów i w tej chwili to jest bardzo taki pewny zarobek, oczywiście w terminie powiedzmy roku. Inny gościu mówił o tym, żeby zrobić sobie po prostu wakacje.
No to jest rozwiązanie w sumie dla niektórych, no.
Wyłączyć internet, pojechać sobie na 2-3 tygodnie i po prostu odpocząć.
Tak, tak. Nie patrzeć na wykres przede wszystkim, bo to
Dokładnie. Wiesz, ile było na rynku amerykańskim w ciągu ostatnich 90 lat? Ile było takich niedźwiedzich rynków? Takich naprawdę niedźwiedzich, nie? Nie chwilowych załamań, tylko niedźwiedzich.
nie wiem.
30.
Co 3 lata.
Przez 90 lat 30 załamań i to takich głębokich. Wszystkie w końcu się kończyły i wszystkie odbijały powyżej poprzednich hoss.
No tak.
Także
Zawsze po burzy przychodzi słońce.
tak, słońce, dokładnie.
Tak.
Więc bądźmy optymistami tutaj, nie?
No musimy być optymistami, bo tutaj jest taki temat a propos przedsiębiorców amerykańskich. Deloitte zrobiło ostatnio badanie na temat adopcji kryptowalut w sprzedaży detalicznej, ogólnie w sprzedaży. No i 93% ludzi, którzy zaimplementowali usługę <clears throat> zakupów poprzez kryptowaluty, zwiększyło przychody swoich firm.
No, czyli zapraszamy do KangaPaya.
Zapraszamy do KangaPaya, akurat jest najlepszy moment, żeby dołączyć.
Tak.
75% sprzedawców chce wdrożyć kryptowaluty w płatnościach do 2 lat od teraz. Także kto pierwszy, ten lepszy.
No to nieźle.
Myślę, że duży kawałek rynku jest do wygrania i nie ma na co czekać. No, trzeba się do nas zgłaszać. kangapay@kanga.exchange i prosimy tutaj do nas napisać.
Tak.
Na pewno poprowadzimy za rączkę, pokażemy, co z czym się je i dlaczego warto w to zainwestować.
Zdecydowanie. Tutaj myślę, że ten mechanizm płatności, wdrożenie płatności krypto jest kluczowe dla tych sklepów. To jest sposób na to, żeby się wyróżnić, a poza tym no jednak rośnie ta grupa osób, które posiada krypto i rośnie liczba osób, które chce móc bezpośrednio tym zapłacić.
Mhm.
Nie chcą na giełdę wymieniać, wypłacać, a potem dawać do sklepu, wysyłać jakiś przelew.
Tak.
Oni chcą od razu zapłacić krypto, więc takich osób jest coraz więcej i myślę, że trzeba to wdrażać. To nie jest wcale takie skomplikowane, tak w ogóle.
No tak.
Nie?
Weź jeszcze tak a propos jakichś takich danych statystycznych, 26% sprzedawców oferuje opcję płatności w jakiejś walucie cyfrowej w Ameryce. Między innymi Chipotle, Gucci, AMC Entertainment, tak? I jeszcze tak też tak garść kolejnych statystyk na ten temat. 50% dużych sprzedawców detalicznych w Stanach wydaje ponad $1 milion na budowę infrastruktury płatności bitcoinami i altcoinami. U nas nie trzeba nic inwestować, rozwiązanie jest gotowe.
Jejku, to straszne. Tak, oczywiście, mamy gotowe rozwiązanie, bardzo prosta integracja, naprawdę do zrobienia w, no nie chcę powiedzieć, że w jeden dzień, bo to zależy od aktualnego rozwiązania sklepu, ale to jest naprawdę coś trywialnego, nie powinno być z tym problemu. Nic tylko wdrażać, nie?
Nic tylko wdrażać. No każdy może, tak przypomnijmy, KangaPay, no to jest nasz system płatności, który umożliwia przyjmowanie płatności w krypto i jako sprzedawca odbieranie płatności w krypto lub bezpośrednio możemy wysyłać zbiorcze miesięczne rozliczenie w postaci waluty fiducjarnej bezpośrednio na konto.
No. Tak przy okazji już się zbliża czas, gdy takie kubki będzie można kupić w naszym sklepie.
Tak.
I również będzie tam można zapłacić przy pomocy krypto.
No to już na pewno.
<laughs>
Jeszcze parę niespodzianek szykujemy z płatnościami krypto, no ale to Wszystko powoli, nie będziemy odsłaniać wszystkich kart.
Tak, trochę jeszcze.
Trochę jest jeszcze, czeka na nas rzeczy ciekawych. Jeszcze tak a propos, no bo od kogo brać przykład co do inwestowania, jak nie od miliarderów, którzy już się dorobili na tym. Także 30% miliarderów bezpośrednio, bezpośrednio zainwestowało w kryptowaluty. Także to też ciekawy, ciekawy wskaźnik, a tylko 10% miliarderów nie zaangażowało się w kryptowaluty. Także większość miliarderów właśnie uważa, że warto.
Pewnie, ja uważam, że warto.
No, ja miliarderem nie jestem, ale też uważam, że warto, także biorę przykład z najlepszych. No tutaj ogólnie jeszcze sytuacja z tymi stablecoinami, coś nam tutaj się też dużo odwraca.
No dzieje się, tak. No właśnie te algorytmiczne mają swoje kryzysy.
No tam z Luną dramy ciąg dalszy, SEC tam wchodzi na dokłona.
No.
Prawdopodobnie no tam są podejrzenia, że wyprowadzali miesięcznie 80 milionów dolarów ze spółki na różne konta, adresy kryptowalutowe, do tej pory nie wiadomo czyje adresy, jak to się stało. No i tutaj pojawia się wątek taki, że część osób przewidywała, że to mogło być celowe działanie.
O. No słuchaj, ja nie chcę tutaj ferwować żadnych wyroków.
To by było straszne, przykro.
Tak, to przykro by było, raczej chcę wierzyć w to, że to są jakieś pomówienia i czekam na wyjaśnienia, bo no, to nie jest dobrze, jak tego typu rzeczy dzieją się na rynku, nie?
Przykro by było. Tak. No a ten algorytmiczny USDD od Trona jakoś sobie radzi. Tam ogólnie wspierają go jak mogą.
Tak, no było, nie? Wahnięcie, ale dopłacili.
No było, zszedł 3 centy poniżej dolara, no ale tam dołożyli 700 milionów dolarów <laughs> do puli i teraz już tam jakoś się stabilizuje. No całkowita wartość zablokowana w sieci Tron na utrzymanie stablecoina właśnie USDD to jest 6 miliardów dolarów.
No nieźle, nieźle, dobrze.
On jest tak, tam też jakieś ciekawe rozwiązanie, bo ten właśnie USDD jest stabilizowany algorytmicznie do spalanych tronów w sieci Tron.
No tak, bo oni tam muszą dbać o to, żeby jest korelacja, tak?
Tak.
Chyba między ceną Trona a tą ilością USDD.
Tak. Tak.
No, rozwiązanie algorytmiczne jest bardzo interesujące, to jest coś zupełnie nowego. Jakoś jeszcze ja osobiście do końca nie jestem przekonany, czy to jest dobre, ale z drugiej strony chyba nie uciekniemy od tego, no bo inaczej to trzeba mieć ten skarbiec i trzeba mieć jednak te fiaty i jesteś uzależniony od banku, nie?
Ale też nie. Tak. Tak.
To
No my jesteśmy trochę starej daty, że tak powiem, bo wiesz, u nas po jednej stronie jest stablecoin, po drugiej stronie gotówka, ale już jak takie wyobrażenie o czymś tam, że jakoś powiązane z jakiś inny sposób niż gotówką, no to już tak zobaczymy, zobaczymy.
tak. Zobaczymy, no może. Słuchaj, czy masz wyniki konkursu? Bo ja mam, mogę powiedzieć.
Oczywiście, proszę.
Tak, słuchajcie, Tydzień temu nie ogłosiliśmy wyników, no bo jakoś tak nie było czasu.
Właśnie mieliśmy ten odcinek dość intensywny.
<laughs> Tak, w ogóle dotknęła nas klątwa Steve'a Jobsa. To znaczy, nie wiem, czy wiesz, kiedyś Steve Jobs coś chciał pokazać na iPhone'ie, jaki on jest wspaniały i jak dobrze działa sieć u niego i oczywiście sieć przestała działać.
To tak jak Bill Gates pokazywał Windowsa i niebieski ekran.
Tak, <laughs> podłączył drukarkę, miało być plug and play i też się nie zadziałało.
<laughs>
U nas się okazało, że nasza sieć bezprzewodowa w firmie ma limit 70 osób. Jak jest 70 osób naraz do jednego punktu podłączona, to zaczyna szwankować. No i dlatego mieliśmy problemy z internetem podczas emisji tydzień temu.
Tak. Dało się zauważyć niestety.
Tak, ci spostrzegawczy zauważyli. <laughs> Ale no już nie żartuję, słuchajcie, w 99 odcinku wygrał Sebastian.
<laughs>
Sebastian podał najlepszą cenę, to było 29 554 dolary. Za setny odcinek, oczywiście nie musieliśmy przypominać, wszyscy wiedzieli, że konkurs trwa. Słuchajcie, no niestety nikt nie wygrał. Nikt nie podał wystarczająco blisko, myślę, że nikt nie był wystarczająco pesymistyczny, żeby tą dzisiejszą cenę podać.
Że aż tak nisko, tak.
Zobaczcie, z 29 554 do 22 500. No.
Ja się boję jeszcze na portfolio patrzeć, wiesz? I właśnie jeszcze tak <laughs> wracając, przerwę, tak edukację taką powiem.
<laughs>
No, jeżeli patrzymy na cenę i na to, jak my patrzymy na cenę i jaki mamy strach przed tym, no to pomyślmy, co czuje teraz Elon Musk i Michael Saylor.
No tak, oni mają przecież kolosalne. I jakie tam są liczby?
Na wczoraj mieli straty 1,5 miliarda dolarów na tych ich inwestycjach całych.
No to oni tam się zbliżają do jakichś punktów dopłaty, tak?
No, punkt jest dopłaty 21 tysięcy, kiedy będą musieli dorzucić do pieca, że tak powiem.
Zabezpieczenia.
I albo to się spali, albo się nie spali. No, tam jest naprawdę,
Czyli mamy dobrą informację, słuchajcie, punkt wsparcia 21 tysięcy.
no, tak.
Jeszcze a propos konkursu, oczywiście za tydzień znowu będzie rozwiązanie konkursu. Wiecie, jak typować. Przypomnę, piszemy hashtag kwadrans z Kangą 102 i podajemy cenę w dolarach, bez żadnych kropek, bez centów, bez...
W 5 cyfrach.
Tak, 5 cyfr.
No mam nadzieję, że do 4 nie zejdzie, bo to <laughs> już byłoby, wolałbym, żeby to było sześciocyfrowe ewentualnie, prosimy o...
Jak zejdzie do 4, to będzie problem. Jeżeli ten dzisiejszy film będzie miał ponad 100 lajków, to nagroda będzie wynosiła 20 kang plus 10 kang z poprzedniego odcinka, no bo nikt nie wygrał, więc 30 kang.
Czy w zeszłym odcinku było ponad 100 lajków?
Ponad 100 lajków, no to 20 kang.
20.
Czyli będzie, jeżeli ten odcinek będzie miał ponad 100 lajków też, to nagroda będzie aż 40 kang. Jeżeli nie będzie miał 100 lajków, to będzie razem 30 kang nagrody. Proszę wszystkich tutaj żeby zapisali, żeby za tydzień, jak będziemy prowadzili kwadrans, żebyśmy podali dobre <laughs> kwoty.
Tak.
Zachęcamy do typowania. No, myślę, że to jest fajna zabawa. <laughs> Ja lubię.
No.
Ja obstawiam 25. 25. To jest moja obstawa. Kamil, a ty?
No ja tak bardziej optymistycznie chciałbym, żebyśmy pod 30 podeszli.
Pod 30.
Tak.
Dobrze.
No myślę tak historycznie, nawet jak patrzę na te poprzednie, no my jesteśmy już od kilku hoss na rynku, no to tak właśnie się działo zawsze, że schodziło, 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 była szpilka w dół i zaczynało delikatnie do góry.
I potem...
No mam nadzieję, że to już jest teraz, a nie, że to już się zdarzyło, a nie, że się zdarzy dopiero, bo nie wiem, czy moje serce wytrzyma i nie zajdę na zawał. Wolę nie wchodzić w portfolio i nie zaglądać, co tam się dzieje nawet na dzień dzisiejszy.
No tak, opcja pod tytułem wakacje jest dobra.
Właśnie właśnie chciałem powiedzieć, jestem zwolennikiem opcji wyjazd na wakacje i nie patrzenie na wykres.
No, to prawda. No słuchaj, Kamil, to ja tylko powiem, że nowe rzeczy na Kandze się szykują. Jeszcze nie chcemy w tej chwili mówić. Z racji rynku niektóre rzeczy musiały zostać opóźnione, więc dobrze, że ich nie zapowiadaliśmy.
Tak.
Ale w tej chwili dla nas najistotniejszą taką nowością jest właśnie Kanga Pay. Mam nadzieję, że w tym tygodniu zostanie uruchomiona wersja taka demonstracyjna, będziecie mogli zobaczyć, jak to działa. Ale najważniejsze jest to, że sam system Kanga Pay działa, dokumentacja jest dostępna, można integrować się z Kangą. Jeżeli ktoś, uwaga, apel do słuchaczy, jeżeli ktoś z Was pisze wtyczki do różnych sklepów i chciałby napisać wtyczkę do jakiegoś sklepu, żeby obsługiwać Kanga Pay, to prosimy o kontakt. My jesteśmy zainteresowani jak najbardziej tym, żeby wspierać takich programistów i żeby taka wtyczka była dostępna dla wszystkich, jak najbardziej.
Tak.
No, otóż widzę, że ktoś powiedział 25 100. Dobra, Kamil, też Kamil, twój imiennik. Okej. Pamiętajcie, że 24 godziny, 24 godziny czy 48 godzin jest na głosowanie?
48.
48 godzin, czyli 2 dni macie na to, żeby typować.
48, tak.
Liczy się pierwszy głos, tak?
Tak, i 9 rano, przyszły wtorek.
Czyli ile będzie? Powróżmy.
Ile będzie? No, może zrobimy samospełniające się przepowiednie, abyśmy wszyscy pomyśleli o 100 tysiącach dolarów.
<laughs> Okej. 100 tysięcy dolarów? No ja myślę, że w tym roku będzie. Cały czas podtrzymuję, ja powiedziałem na Sylwestra, podałem swoją prognozę, nie pamiętam ile, ale na pewno sześciocyfrową, ja ją podtrzymuję. Jak najbardziej uważam, że to się zdarzy.
No ja tu, no tak, no sześciocyfrowa, ja tu bardziej chciał, żeby to było 7 cyfr, ale to myślę, że na to jeszcze poczekamy trochę.
Okej.
No ogólnie do 2030 roku adopcja bitcoina na świecie ma wzrosnąć do 10%. Także co dziesiąta osoba będzie miała bitcoina. No myślę, że wtedy na tyle mamy mało tych bitcoinów, że już powinna podaż się na tyle zmniejszyć, że cena wyjdzie na jakieś duże limity.
No tak, podaż.
Ja jestem cały czas zwolennikiem planu B i tego jego analizy stock to flow. Uważam, że ona jest prawdziwa.
No trochę się rozjechało teraz, no ale tam tak.
No, musi się rozjechać, bo jakby była zbyt dokładna, to byłoby podejrzane.
Podejrzane <laughs> byłoby.
No, nie może tak być. Tutaj ktoś się pytał, czy Kanga zgromadziła rezerwy, żeby opłacać swoich pracowników podczas bessy. Oczywiście, że tak. Ja tylko mogę powiedzieć, że Kanga cały czas rośnie. Mamy otwartych w tej chwili 25 pozycji rekrutacyjnych, także dynamika jest duża, potrzebujemy coraz więcej osób.
Tak.
No słuchajcie, największa na świecie sieć kantorów, nowe tokeny, nowe pomysły, o których będziemy mówili, myślę wkrótce.
Bez dwóch zdań. No ekspansja, ale na razie też nie możemy jeszcze powiedzieć kierunków.
Tak, no ekspansja olbrzymia. Ponawiam apel Sławka chyba sprzed 2 tygodni, jeżeli nie, sprzed tygodnia, jeżeli ktoś z czytelników, z naszych słuchaczy, nie czytelników, z naszych słuchaczy, telewizów
<laughs> Telewidzów. <laughs>
ma kogoś znajomego, jakiegoś naukowca, który pracuje na bazie na Antarktydzie, to bardzo, bardzo prosimy o kontakt.
W Antarktydzie.
Chcemy tego kogoś zachęcić do tego, żeby stał się naszym lokalsem, bo Kanga chce mieć kantory na wszystkich kontynentach i został nam, jeszcze parę nam zostało, ale
No jeszcze parę zostało, ale jesteśmy bliżej niż dalej.
tak, jesteśmy bliżej niż dalej. Bardzo prosimy, niech każdy, kto ma kogoś takiego, proszę o kontakt, będzie, mam nadzieję, wesoło.
Tak. No oprócz Kanga Pay.
<laughs> Nawet byśmy pojechali, kurczę, ze Sławkiem otworzyć.
Oj. <laughs> No, chciałbym to zobaczyć. <laughs> Psim zaprzęgiem.
Ja co prawda wolę akurat jak jest ciepło, niż jak jest zimno, ale poświęcimy się, poświęcimy.
No to jeszcze teraz w Dolinie Śmierci trzeba kogoś złapać w Stanach, żeby postawił punkt kantorowy.
No tak, tam jest gorąco.
Tak, ogólnie co jeszcze niedługo na Kandze? No na Kandze niedługo Kanga University. No to trochę się przyciąga, ale no chcemy zrobić to tak, żeby tam nie było żadnych pytań co do tego, jak to wygląda, żeby to wszystko było skończone i tak, jak ma być. No myślę, że to jest kwestia kilku tygodni. Czeka nas też Kanga Shop. Tutaj ogólnie, jak ktoś będzie chciał taką ładną bluzę.
Tak, Kanga Shop już nie będzie musiał pisać do supportu i prosić, a od razu mówię, takie prośby nic nie dają, nie sprzedajemy bluz na razie, ale już wkrótce.
Tak. Tak. Można wygrać. No zawsze trzeba śledzić nasze social media i zawsze jest jakiś konkurs.
O, są konkursy.
Niedługo będzie też parę fajnych konkursów, także polecamy follow the news i na pewno coś fajnego się trafi.
Świetnie. No to a Kanga Shop będzie, myślę, też takim fajnym miejscem, gdzie będzie można fajne gadżety kupić. Ja się nie mogę doczekać, bo chcę i zapłacić w krypto.
I zapłacić w krypto przy pomocy Kanga Pay.
O, same plusy.
Tak. No jeszcze Kanga News mamy niedługo.
<laughs>
nasz portal co do treści dotyczących kryptowalut.
Pierwszy niezależny.
Pierwszy niezależny, tak, <laughs> pierwszy polski serwis niezależny kryptowalutowy.
<laughs> Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany współpracą z takim kanałem, czuje się na siłach, chce pisać newsy, albo nawet nie tylko newsy, bo przecież tam nie tylko newsy, ale i jakieś analizy, publicystyka, coś takiego będzie, to prosimy również o kontakt support Kanga Exchange i przyjmujemy zgłoszenia, zbieramy zespół.
Tak. Publicystyka. Tak, tak. Jak najbardziej.
Kamil walczy tutaj, żeby to było największy i najlepszy portal informacyjny.
Będzie.
Oczywiście.
Tak. No i jeszcze zachęcamy do kart oczywiście. Trochę temat przycichł, ale dalej mamy karty Kanga.
No tak, ja używałem tej karty bardzo intensywnie i muszę powiedzieć, że to jest coś bardzo wygodnego.
No właśnie, byłeś teraz na wyjeździe, tak.
Bardzo mi to pasowało, nie miałem nigdy problemu. Zasilenie zawsze przechodziło w ciągu kilkunastu sekund, czy cała operacja tyle trwała. Raz dosłownie w Walmarcie stałem z zakupami i zapomniałem zasilić wcześniej. I jak już miałem zapłacić, to zrobiłem te parę czynności, czyli zasiliłem kartę i od razu mogłem zapłacić. To wyglądało, jakbym po prostu w aplikacji autoryzował płatność.
No i dzięki współpracy z Zen mamy przewalutowania za darmo na całym świecie, czyli jesteśmy w Stanach, mamy przewalutowanie ze złotówki na dolara, tak, po kursie bankowym.
Tak, super to działa, to prawda.
Nie ma żadnych spreadów.
Forexowy praktycznie kurs, nie ma tam jakichś dużych narzutów.
Tak. Tak jest.
No co, 2 kwadransy minęły, Kamil. Kurczę, 2 kwadransy dwa, tak.
Kwadrans razy dwa. Tak. Prosimy Was o lajki pod tym materiałem, szerujcie. Prosimy o subskrypcję, to nam bardzo pomaga w docieraniu do większej ilości ludzi.
Rozpowszechniajcie, tak.
No i co, Łukaszu? Bardzo Ci dziękuję. A jeszcze ocencie odcinek. Jak to Sławek mówi, 1.
A, tak. Jeden, zmarnowaliście moje życie, w ogóle koniec, a
Totalnie zmarnowaliście moje życie, chcę się zabić, a 6, najlepszy odcinek na świecie i ogólnie nie będę mógł zasnąć dzisiaj z nocy z podniecenia i ekscytacji.
tak. Od razu tylko szybko powiem, jeśli chodzi o współpracę z portalem Kanga News, tutaj jak najbardziej praca zdalna jest dopuszczalna.
Jak najbardziej, tak, tak, oczywiście.
Tak? To nie musi być na miejscu, chociaż jak będzie impreza firmowa, to zapraszamy wszystkich, również zdalnych pracowników.
Oczywiście.
<laughs> Okej, dziękuję bardzo, Kamilu.
Dzięki, Łukaszu.
Dzięki. Do zobaczenia za tydzień.
Mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.
Tak.